Uhuhu. Chyba życiówka.
W rękach czuję, że chyba tak.
Chyba więcej niż trzynaście. A patrz, na sam koniuszek. Czyli kulka poszła do... O, nawet z tej strony. Kulka poszła do środka.
A tak wygląda nasza pierwsza sztuka. dwanaście i pół, dwanaście siedem, trzynaście, dwanaście dziewięćdziesiąt, tak łapie.
Tak. I niecałe dwanaście.
Tak, jest długi, ale zobacz, nie jest ubity, sportowiec.
Nie jest gruby, nie jest ubity, tak. Ten na karpiku to miał trzynaście. To był krótszy o dziesięć centymetrów, ale miał...
Aha.
Tutaj był bardzo gruby. O.
Poszedł.
Zdrowa ryba. Słuchajcie, nie minęło trzy minuty od tamtego karpia. Jeszcze nie zdążyłem kijów zarzucić. Michał ciągnie prawdopodobnie znowu karpia. Branie z pięknym odjazdem. Ryba weszła nam w zanętę. Wiatr wieje niesamowity, nie wiem co będzie z dźwiękiem. Jest bardzo zimno, jest w tej chwili trzy stopnie i wiatr ze trzydzieści czterdzieści kilometrów na godzinę. No tutaj fale aż o brzeg biją, ale ryba bierze.
osiem.
osiem i coś.
Mieć szesnaście.
No. Teraz pokażę jedenaście.
Chociaż nie, wtedy wyświetlał wszystkie, wiesz? Tak mi się wydaje.
No. Nie, bo też wyświetlało się.
osiem, siedem kilo, no tak jak oceniliśmy to.
siedem kilo, no.
Spokojnie, jeszcze mamy trochę.
Jeszcze chwilę mamy.
To chyba troszkę mniejszy, wiesz? Nie, nie jest, nie jest duży. Myślę, że bliżej mu do piątki jak do siódemki. Michał ciągnie kolejnego karpia. Trzecia ryba dzisiaj, idę po statyw.
Wyłączyłeś ją?
Tak. Zwinąć ci na wędkę?
No to chwilę. Jak nie pójdzie mi na, na prawo bardzo, to nie ma.
Aha. Dobra.
No to wiesz co, zwiń Rafał. Zwiń. Bo jednak i tak trzeba będzie przerzucić, więc.
Nie?
Filmowania to już raczej ostatnia ryba, bo już jest za ciemno.
Tak.
No, trzy hole nakręciliśmy, jednego tego mojego tylko ważenie. O, nie lubi flesza, dobra. Nie podoba mu się flesz.
Nie.
No też taka piąteczka, nie?
Oho. No i pójdzie do wody już. Jest branie chyba na drugiej wędce.
<laughs> Jest branie.
Jest do cięcia. Idziesz do wody. Pierwszy dzisiaj jesiotr.
Dobra. O, super, w dobrej kondycji. Szybko przyszły po nęceniu. Gdzieś godzina półtora, półtorej gdzieś.
O, jest.
U mnie akcja. Trzymaj kamerę, wyłączę. No nie wyłączaj.
Może coś
Nie no, zrób sobie przy tym swoim.
zrobię, zrobię, tylko
Trzymaj wagę.
nakręciłem, jak zacinasz.
Branie chyba też, nie?
<laughs> Branie też, tak, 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 tak.
Branie nakręciłem. Super. Przynęciliśmy spombem siedemdziesiąt pięć deko przed zmierzchem. Poszło siedemdziesiąt pięć deko zanęty i minęło jakieś półtorej godziny. Ryby wróciły w łowisko. Mamy akcję cały czas. Michał złowił karpia takiego około pięć kilo. Ja złowiłem chwilę później jesiotra. To była taka sytuacja, że Michał miał tego karpia na macie, stąd takie zdjęcie tylko na macie, no nie miał tu zdjęcia zrobić. Michał wyczepiał karpia, ja miałem już branie jesiotra, dlatego Michał e, musiał sobie to zdjęcie na macie zrobić i wypuścił tego karpia, podebrał mi jesiotra. Po chwili jak e, wypinał mi jesiotra, miałem kolejne branie. No niestety trzymałem w rękach tą drugą wędkę i zanim zmieniłem wędki, zacięcie było trochę nie w tempo. E, no i ryba się spięła po krótkiej, nie wiem, no dosłownie pięć sekund walki było i, i spięła się ta ryba niestety. E, teraz Michał miał kolejne branie po piętnastu minutach od tamtego jesiotra, ale nie udało się zaciąć. To było takie branie dosyć delikatne do brzegu, trudno powiedzieć co to było. E, przerzucił teraz zestaw i zobaczymy co dalej.
Będę się meldował, jak coś się będzie działo. Jest jedenasta. Mamy akcję cały czas. Zimno jest niesamowicie, jest koło zera. Wiatr nie ustał, dalej cały czas wieje tak jak wiał. Eee, Michał złowił karpia dziesięć, dziesięć kilo. Eee, ja złowiłem jednego sterleta. Mm, miałem jeszcze dwie spinki, dwa niezacięte brania. Trochę nam skuteczność spadła. Zaraz będę zmieniał haczyk, robię nowy przypon, będę zmieniał haczyk na jednej z wędek, gdzie miałem dwie spinki. Mm. Ja jeszcze złowiłem jednego małego karpia.
Jest jedenasta dwadzieścia, nasza zasiadka dobiega końca. Padła mi bateria w kamerze, muszę dograć podsumowanie zasiadki z telefonu. Mam nadzieję, że jakoś to wyjdzie, coś będzie widać. Zasiadka niesamowicie udana. Obłowiliśmy się, złowiliśmy bardzo dużo karpi, jesiotrów. Michał w nocy pobił życiówkę jesiotra, trzynaście kilogramów. Ja złowiłem tego pełnołuskiego dwanaście kilo. Złowiłem jedną dyszkę, jednego dziewięć kilo, osiem, siedem i pół. Michał też pociągnął takie karpie. Chyba złowiliśmy ponad dziesięć karpi, nie wiem, nie liczyliśmy dokładnie, policzymy to w domu na zdjęciach, bo robiliśmy zdjęcia wszystkim rybom. Były w nocy takie momenty, że mieliśmy po dwie ryby na macie. Brania były tak intensywne. W pewnym momencie mieliśmy branie na trzech kijach, więc udało się tylko dwa zaciąć, już jeden kij, na jednym kiju ryba poszła. I o trzeciej trzydzieści wyciągnęliśmy wędki z wody. Już po prostu byliśmy tak zmęczeni, nie mieliśmy za bardzo siły. Gdyby to były zawody, łowilibyśmy dalej, ale skoro przyjechaliśmy się tutaj relaksować i odpocząć, to o trzeciej trzydzieści wyciągliśmy wędki i poszliśmy spać, bo po prostu byśmy nie spali chyba w ogóle. E, tak ryby brały. Dzisiaj rano jeszcze wyciągłem jednego jesiotra siedem kilo i uspokoiło się. Zresztą też już nie nęciliśmy rano, stwierdziliśmy, że chcemy się na spokojnie spakować, zjeść śniadanie, wypić kawę i wyjechać stąd punktualnie o dwunastej. Jesteśmy niesamowicie zadowoleni, bardzo fajna zasiadka, bardzo udana, dużo ryb, dużych ryb. To, co lubimy najbardziej, czyli akcja cały czas, cały czas brania, hole. Udało się tam jakieś hole nakręcić.
I to w zasadzie tyle. Woda jest piękna. Jeżeli macie możliwość tutaj przyjechać, zobaczcie, jak ta woda wygląda. To jest pięćdziesiąt dwa hektary, duży zbiornik, ale nie przejmujcie się, tu wcale nie trzeba daleko łowić. My łowimy trzydzieści metrów od brzegu i to wystarczy. Wcale nie trzeba wywozić gdzieś na środek, czy nie wiadomo gdzie, łódką zanętową. Z rzutu też tu można fajnie połowić i znęcić tą rybę blisko brzegu. Jeżeli macie taką możliwość, mieszkacie gdzieś niedaleko Czechowic-Dziedzic, to przyjeżdżajcie na uroczysko karpiowe, bo <laughs> naprawdę warto, ta ryba tu jest. Jest jej bardzo dużo i pięknie bierze, a więc warto tutaj przyjechać. Myślę, że na zasiadkę kilkudniową to nawet cały kraj warto by było przejechać i tutaj się zameldować na tym łowisku, bo na pewno wyjedziecie stąd zadowoleni. Ok, na dzisiaj tyle. Widzimy się pewnie w środę. Planuję jeszcze jedną zasiadkę zrobić w październiku na łowisku Karpik w Graboszycach. Tam też będę pewnie kręcił film i będzie filmik z tej zasiadki, więc ee, piszcie, co sądzicie o tym filmiku, e, subskrybujcie kanał, e, lajkujcie <laughs> albo hejtujcie, jeżeli coś można poprawić. Na pewno można dużo poprawić. Trzeba kupić lepszą kamerę, to, to na bank, bo GoPro się nie sprawdza do kręcenia. Kupiłem na razie statyw i już ten statyw trochę polepszył ujęcia, ale e, trzeba kupić jakąś kamerę Full H D, e, która sobie poradzi ze zdjęciami nocnymi i która sobie poradzi lepiej e, z kadrowaniem mm, obrazu. Więc piszcie, co sądzicie o tym kanale, o tych filmikach, subskrybujcie i do zobaczenia nad wodą. Na razie, cześć.